Dzień dobry. TikTokowy opatrzności ciąg dalszy. Pan przed chwilą napisał do mnie taką informację, że Bóg nie mieszka w domach zrobionych, w kościołach zrobionych ręką człowieka. No, pan się myli. Skąd ja wiem, że Bóg mieszka w każdym kościele katolickim? Poprzez cuda, poprzez nieprawdopodobną ilość cudów. Ja mówiłem, że nawróciłem się pod krzyżem, który krwawił przed kościołem w Słupsku katolickim. <clears throat> I w ten właśnie sposób <clears throat> Bóg poprzez mnóstwo cudów uwiarygadnia to, że On mieszka w każdym kościele katolickim, czyli w Eucharystii, czyli w Najświętszym Sakramencie, który jest przechowywany w kościołach katolickich. Potwierdza to poprzez wysłanie czterystu stygmatyków, ponad czterystu stygmatyków, tak jak ojca, ojca Pio i wielu innych, którzy mówią o tym, że Jezus Chrystus jest w każdym kościele, jest w każdej odrobinie Eucharystii. Mm. Dlatego tradycja Kościoła katolickiego jest niesłychanie ważna i cenna, aby, aby się w nią wgłębić, zrozumieć i przestrzegać i wiedzieć, o co chodzi. No jak ja wchodzę do kościoła, to ja wiem, że w tym kościele jest Jezus Chrystus i miliardy aniołów i świętych. Tam jest tłum, tłum duchów niewidzialnych. Dla mnie, dla mnie niewidzialnych. Natomiast dla stygmatyków, dla ludzi, którzy mają objawienia, oni to widzą. Oni to widzą. Oni widzą tą nieprawdopodobną chwałę Boga, która jest w każdym kościele i pewnie jeszcze dookoła. Tak, niesamowite. Także zapraszam wszystkich do Kościoła katolickiego, do jak najczęściej przyjmowania Komunii Świętej i odpustów, tak żeby szczęśliwie wejść do nieba. A wracając do Pisma Świętego, to, <clears throat> bo Pan pyta, gdzie to w Piśmie Świętym jest napisane, to proszę zauważyć, że szatan zna Pismo Święte doskonale. Szatan nie wierzy w Pana Jezusa czy w Boga, on go zna i go nienawidzi. Szatan nie może pójść do spowiedzi, Boga przeprosić. Szatan nie może przyjąć Komunii Świętej. No więc zapraszam wszystkich do jak najczęstszego przyjmowania Komunii Świętej, bo wtedy stajemy się cząstką Boga. Bóg jest w nas, no i wtedy raj. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Przypominam, że to moja prawa ręka i kamera odwraca strony. Niech nas wszystkich Bóg błogosławi.